Was w kolejnym odcinku Corgigang i Kotka w składzie Bobby, Pinkorek, Dżerunia zwany Tipsejem i Sunia oraz koteczka. Koteczka z zadomeczka wysyła się. Dziękujemy Wam wszystkim za komentarze tradycyjnie, za lajki. Prosimy o więcej, może ktoś zasubskrybuje. Dzisiaj będzie trochę inny program. Rozpoczniemy taki cykl, który przyszedł mi do głowy. Dziś będzie takie najprostsze, co mogłem wymyśleć, bo nie wiem, jak to technicznie ogarniać. Będą to zawody. Zawody chyba przeważnie będą na czas. One będą wykonywały zadania. Ja będę Wam po zadaniu danego zawodnika pokazywał czas i zobaczymy, co to nam z tego wyjdzie. Dzisiaj pierwszy odcinek związany właśnie z zawodami piesków. Mamy jedną zawodniczkę, weterankę i trzech młodych zawodników. Dzisiaj będą jeść chrupeczki, po 4 chrupeczki. Zaraz objaśniam, na czym będą polegać zawody. Zawody będą wyglądały tak, że pieski będą tutaj wbiegać. Ja im będę odsłaniał tackę. Pod tacką są 4 chrupki i będziemy sobie mierzyć czas, który piesek najszybciej zje 4 chrupki. A czas będę mierzył od wzięcia do pyszczka pierwszej chrupki do pogryzienia i połknięcia ostatniej chrupki. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Myślę, że będzie spory ubaw z tym wszystkim. Odkładamy. Koteczka chyba nie chce być sędzią, co? Nie chce być sędzią. Zobaczymy, jak to będzie za chwilę. Przejdziemy do zawodów. Zaraz idę po zawodników. Będą tutaj pojedynczo wchodzić. Na razie czekają w boksach. Pierwsza przyjdzie zawodniczka Sunia. Mamy zawodniczkę Sunię z numerem pierwszym. Zobaczymy, jak sobie poradzi. Ja będę podawał czas dopiero po tym, jak zjedzą. Proszę bardzo. Suczka przygotowana? Zaczyna suczka. Suczka dość dostojnie radzi sobie z chrupeczkami. Nie spieszy się za bardzo. Zobaczymy, jaki będzie czas. Od razu jest tutaj zawody i nagroda jest od razu.
Obawiam się, że nie będzie to najlepszy czas, dlatego może suczka wystartowała pierwsza jako forpoczta. To jest elegancja, elegancja, niezachłanność w jedzeniu. Duża elegancja, suczka się nie spieszy. Gryzie, gryzie, gryzie. Tak, jeszcze są okruszki. Jeden okruszek. Tu jeszcze suczka. Koniec. Suczka, pierwszy zawodnik, bardzo ładnie. Był właśnie drugi zawodnik, Tipsej. Tacka jest gotowa. Koteczka wszystko obserwuje z góry. I zobaczymy, jak Tipsej sobie poradzi. Tipsej, musisz stanąć na starcie. Proszę. Widzę, że jak nie ma konkurentów, to to jedzenie jest dużo spokojniejsze. Jakby one tu były w czwórkę, to myślę, że czas zjedzenia by był ze 2 razy szybszy. Tak, Tipsejku, masz od razu nagrodę. Zawody, rywalizacja i nagroda jest od razu, Tipsej. Te chrupki nie są takie łatwe do jedzenia, bo one są dość twarde. Więc dlatego im to dałem, bo takie zwykłe nasze jedzonko do miski to by w sekundzie było zjedzone. Jeszcze Tipsejego okruszka. Tu okruszek jeszcze Tipsej. I chyba stop. Drugi zawodnik Tipsej zjadł. Brawo, Tipsej. Jest kolejny zawodnik, chyba przyprowadziłem faworyta albo jednego z faworytów. Zobaczymy, jak sobie poradzi. Chodź, Bobiczek, tutaj. Proszę bardzo, 3, 2, 1, start. Jak tak patrzę na nich, to czasy mogą być zbliżone. Też Bob przyspiesza, Bob przyspiesza, Bob przyspiesza. Tak, trzecia chrupka. Bobby przyspiesza. Jest coraz szybszy na każdej chrupce. Jest jak slalomista, który rozpędza się na trasie slalomu. Jest coraz szybszy.
Jeszcze ostatnie okruszki. Stop. Pięknie, Bobby. Zjedzone. Będziemy mierzyć czas. Ostatniego zawodnika. Zobaczymy, czy to nasz faworyt będzie, czy nie. Proszę bardzo. Odsłaniamy. I zaczął. Tak, to będzie chyba nasz faworyt. <laughs> Zdecydowanie. Nie bez kozery wziąłem go na końcu. Moment zawahania, podejście do trzeciej chrupki. Masz najlepsze zęby chyba, Piwkor. I czwarta chrupka. Stop! Chyba mamy zwycięzcę. To bez najmniejszej wątpliwości to będzie nasz zwycięzca. Zobaczymy, w jakim czasie to osiągnął. Wspaniały wynik, Pinkor. Jesteśmy już po naszych pierwszych zawodach. Widzieliście, jak to przebiegało. Ja się osobiście spodziewałem, że one to szybciej pochłoną. Jednak jak nie ma presji reszty piesków, to to jedzenie jest znacznie spokojniejsze i idzie to troszkę wolniej, ale i tak bardzo mi się podobało. Myślę, że będę kręcił podobne filmiki w przyszłości, bo one mają i zabawę, i radość z jedzenia, bo bardzo lubią te chrupki. Bardzo się im podoba, jak wcinają te chrupki, więc nie będziemy im odbierać przyjemności. Pan będzie robił zawody i pieski będą sobie startowały. Zobaczymy, kto w jakich zawodach będzie najlepszy. Dzisiaj dziękujemy Wam już za uwagę. Życzymy miłego piątku i miłego weekendu, pogodnego i widzimy się w kolejnym filmiku. Zapraszamy serdecznie i żegnamy się. Bobby, Pinkor, Dżerunia zwany Tipsejem i Sunia zwana Małą oraz koteczka z Zadomeczka. Pa, pa.